Mówmy sobie krótko i uczciwie.
Znaczy, to samo miejsce byłby zrzut ścieków, które miejsce zrzucają dwa bloki przy HRS-ie.
Ale zaraz, no, ja mam pytanie do wójta.
Krótko. Żeby korzystać z tego, przed wykorzystaniem, przed wybudowaniem tego odcinka należało wykorzystać oczyszczalnię kanalizacji.
Ścieki zrzucamy do HRS-u, tak? To jak wójtowie przewidują rozliczenie opłat za zrzut ścieków?
Takie stanowcze, tak?
No to już spółka Ekoraszyn rozmawiała, ponieważ to przejęła spółka Ekoraszyn w eksploatację, tak jak każdy inny element kanalizacji. I podpisała stosowne porozumienie z HRS-em Dawidy.
A jeżeli HRS Dawidy zażąda 10 zł za metr sześcienny zrzutu ścieków, co wtedy?
Znaczy,
Ma prawo, jest właścicielem.
jeżeli...
O to pytali mieszkańcy, którzy tu byli.
Ja zadaję proste pytanie. Ja zadałem proste pytanie.
Dlatego jest taki problem.
To znaczy tak, ja odpowiem na te pytanie. No jakoś w tej chwili z tych dwóch bloków HRS nie ściąga po 10 zł. Chyba nawet te ścieki są tańsze niż w Eko, nie wiem, ale
Ale gwarancji nie mamy.
a to można sprawdzić, panie przewodniczący.
Nie, ale nie mamy gwarancji, że nie zażąda HRS większej opłaty za ścieki.
No panie przewodniczący, no jakoś w tej chwili z tym HRS-em gmina współpracuje i jakoś z tych stawów też nie zażądał nie wiadomo ile, tylko złotówkę za metr kwadratowy rocznie, no, za jeden metr dzierżawy.
Ja stwierdzam jedno. Budujemy kanalizację dla mieszkańców gminy Raszyn.
Panie,
Ale
Budujemy ją dla was.
ale powiedzmy sobie szczerze, no, jeżeli będzie taka sytuacja, to ten odcinek będzie płacił, powiedzmy, no, HRS-owi, poprzez nawet pośrednika, jaką będzie Ekoraszyn. Czy jeżeli nie będzie się opłacało mieszkańcom zrzucać tych ścieków, nie będą ich wrzucać, no będą się podłączać,
Panie wójcie,
panie wójcie,
ale
życie mówi co innego.
ja jeszcze...
ja gwarantuję, że pewnie to przecież nie będzie wyższa cena zrzutu niż jest to w chwili obecnej dla mieszkańców tych bloków. Bo nie wiem, z jakiej przyczyny miałaby być wyższa.
To znaczy panie wójcie, może ja odpowiem panu Darkowi tutaj w takiej...
Ale ja to jest firma handlowa, no. Żąda tyle i dziękuję.
Może ja panu Darkowi odpowiem tutaj na takie pytanie. W tej chwili, panie Darku, ja płacę za ścieki 20 zł. I jak będę płacił 10, to będę się tylko cieszył, wie pan? Bo ja płacę 20.
Panie Krzyszy, to jest demagogia, bo wreszcie niech ta gmina, bo pan to po prostu robi non-stop.
No. Nie, to panu, a skąd pan takie słowa demagogia, bo ja nie znam, nie wiem nawet co to znaczy. Nie, bo pan wyolbrzymia pewne rzeczy.
Nie będę się z panem zgadzał w dyskusję, bo to nie ma sensu żadnego.
No właśnie, nie ma, bo trzeba do tego podchodzić spokojnie, a nie nerwowo.
Nie ma sensu. Ja bardzo spokojnie podchodzę i rzetelnie podchodzę, bo interesują mnie inwestycje w gminie Raszyn.
Ma pan rację, ma pan rację, tak.
Dlaczego kolejny raz pod jakąkolwiek inwestycją, jak się okazuje w Dawidach, jest drugie dno? Dlaczego?
No to trzeba odłączyć te Dawidy od gminy Raszyn i wtedy nie będzie Dawid, no.
Ale ja się pytam, dlaczego jest taka sytuacja?
Ale jakie dno jest, panie radny?
Takie jest, że dopiero na siłę od wójtów wymusiłem to, żebym usłyszał, gdzie będzie wykonywany zrzut ścieków.
Że chcemy...
Zgadza się? Ile ja państwa to prosiłem o to?
Oczyszczalnia, proszę państwa, jest ujęta w projekcie tym unijnym. I proszę to sprawdzić, jest do obumarcia oczyszczalnia może być wykorzystywana.
Kto ma za nią zapłacić? Dobrze.
I to jest
Przez ile lat, ile jest ważne pozwolenie wodnoprawne na pracę tej oczyszczalni, panie radny?
oczyszczalnie, pozwolenie wodnoprawne to się dostaje raz na jakiś czas.
Tak, ale się pytam, ile zostało jeszcze czasu, że ta oczyszczalnia może działać?
Ale to ja w tej chwili nie mogę odpowiedzieć, bo mógłbym błędnie odpowiedzieć, bo nie wiem, naprawdę nie wiem, nie wiem.
2-3 lata? No ale to jest istotne w tym momencie.
Naprawdę nie wiem.
No, to nie jest to takie istotne, bo w ciągu 2-3 lat jesteśmy w stanie tą kanalizację nawiązać już do naszej sieci Falenta.
My, panie wójcie,
Panie wójcie, dlaczego ciągle brniemy w takie tematy, gdzie to się opiera, że...
Ale panie radny, ja już mówiłem, tu nie ma żadnego tematu. Jeśli państwo nie chcecie, że tak powiem, posługując się przysłowiem baba z wozu koniom lżej, my nie będziemy tego robić.
jak nie chcecie państwo wybudować tej kanalizacji, powiedzcie otwarcie, że nie chcecie w Dawidach wybudować w ulicy Warszawskiej kanalizacji i przynajmniej będzie to uczciwe.
Jedyną, to nie było tak, panie radny, to nie było tak, że my chcieliśmy tutaj zrobić akurat specjalnie wcześniej kanalizację.
Uczciwe to było.
My, jakby pomysł powstał nawet nie u nas, tylko powstał pomysł w powiecie, kiedy pan radny powiatowy, rozpatrując tę sprawę, wpadł na pomysł, no mając jakby wiedzę na temat naszej sieci kanalizacyjnej, która istnieje, że może jednak pokusić się o to, żeby wcześniej zrobić tę kanalizację, zanim naprawić przed budową tej drogi, czy też naprawą tej drogi. Proszę Państwa, nie ma takiej woli, nie ma tematu. Tu nie ma żadnego drugiego dna, że my staramy się przeforsować jakąś kanalizację dla kogoś. Jedynym celem było to, żeby nie pruć tej jezdni po naprawie. Jeśli nie ma takiej woli, proszę Państwa, róbcie z tymi środkami, co sobie chcecie. Tylko prośba moja, w takim zakresie, żebyś urząd mógł wykonać to zadanie.
Dziękuję bardzo.
To znaczy,
Pan Tadeusz, proszę.
Pani Przewodnicząca, to w takim układzie te pieniądze są w budżecie w tej chwili jeszcze jako na chodnik. Jeżeli radni uważają, że nie trzeba tej kanalizacji robić, tylko ja bym chciał usłyszeć uczciwie. Powiedzcie Państwo, nie robimy na Dawidach kanalizacji w drodze warszawskiej. Ale nie kombinujmy, że to przez HRS, bo Powiem szczerze, dla ludzi to jest najważniejsze, żeby ta kanalizacja gdzieś popłynęła, nie do rowu, żeby nie musieli szamb wybierać dwa razy w miesiącu, płacić po 300 zł jedno wybranie, bo tak to się w tej chwili płaci. I dla nich jest to ważne, żeby to popłynęło. Państwo uważacie, że nie. Proszę bardzo, wracamy do tematu chodnika. Za chwilę będzie projekt gotowy, będą uzgodnienia. Róbmy ten chodnik, ale dla mnie jest nie do pomyślenia, żebyście zabierali, rozdrapywali pieniążki z inwestycji na jakieś inne cele, które były w budżecie. No. Przekładać możemy, ale nie zabierajmy.
Dobrze, dziękuję. Pan Rafał Sieradzki, pani Jola i później Darek Marcinkowski. Proszę pani Jola.
Panie radny Pawlikowski, mieszkańcy, którzy byli, powiedzieli, że nie chcą kanalizacji, wolą nakładkę, ale to już, dlatego że nie mają jak dojechać do domu. Pierwsza rzecz. Druga rzecz. Mam propozycję, ponieważ padła propozycja zapisania w ten sposób, może przegłosujmy to i skończmy tą dyskusję, bo nie pójdziemy dzisiaj do domu.
Jeszcze pan Rafał i pan Darek Marcinkowski.
Mam jeszcze tylko taką propozycję, żeby przeznaczyć te środki 90 tysięcy na budowę wyjazdówki dla OSP Raszyn, żeby w jakiś sposób wynagrodzić, ponieważ byliśmy ostatnio na prezentacji, liczby mówiły same za siebie, że OSP w Raszynie jest naszą taką perełką, jeżeli chodzi o osiągnięcia. Więc w jakiś sposób chciałbym przeznaczyć te środki na budowę tej wyjazdówki dla OSP Raszyna. Dziękuję.
Parking tam, tak?
Tak. Przed.
Jeszcze najpierw Darek Marcinkowski i później Tadeusz.
Ja tylko,
Pytanie moje tutaj brzmi, jak jest tam z prawami własności tych terenów, bo ja nie rozumiem, w którym jest ta wyjazdówka.
Przy bramie wjazdowej.
Chodzi o parking przed OSP Raszyn.
Tam jest użytkowanie wieczystym, tak? OSP. Więc to nie możemy inwestować w takim razie w ten teren. Oni są w użytkowaniu wieczystym. Czyli jakby mówię, że publiczne środki przeznaczamy na, no, bądź jest to organizacja pożytku publicznego oczywiście jak najbardziej, tylko no, od strony formalnej, w pasie drogowym ten kawałek.
Nie, właśnie, to jaki to zakres będzie? To 90 tysięcy to jest na ile? Na 100 metrów kwadratowych? To nie jest wystarczy. No to mało.
No to naprawdę mówię, zastanówmy się, czy nie lepiej spotkać się normalnie i zostawić te pieniądze i żebyśmy my spokojnie ustalili zakres, gdzie, w jaki sposób można. To tutaj wpiszemy te 90, panie Rafale, te 90 tysięcy i się okaże, że albo jest za mało, albo no, w jakichś tam przyczyn formalno-prawnych nie możemy tego zrobić. No nie szarpmy tej koszuli, weźmy to spokojnie, Państwo przemyślicie, macie Państwo zawiązany klub, będziecie w ramach tego klubu rozmawiać, przyjdziecie z jakimiś projektami, my to uzgodnimy w Wydziale Geodezji i zastanowimy się od strony formalno-prawnej, od strony technicznej wykonania tych elementów i przeznaczymy te środki. Tu nie ma dla nas specjalnie tego, ja nawet wolałbym robić zadania mniejsze, krótsze, takie, które nie trwają po 2 czy po 3 lata, tylko robi się i po prostu są tego efekty od razu, tylko z głową po prostu, żebyśmy na kolejnej majowej czy czerwcowej sesji nie zmieniali znów tego i nie dyskutowali w ten sposób.
Dziękuję panie Tadeusz Marcinkowski.
Ja mam jedno tylko pytanie do pana Tadka mam radnego Pawlikowskiego. Czy zgłaszał wykonanie kanalizacji ulicy Warszawskiej do budżetu na ten rok w ogóle? Czy ten temat pojawił się nagle w kwietniu, w marcu?
Nie, temat się, panie radny, pojawił wtedy, kiedy państwo nie chcecie mi zrobić tego chodnika w Długiej. I powiem szczerze, że zaproponowałem panu wójtowi, że jak jest taka możliwość tej nakładki, bo wtedy powiat pruszkowski, żeśmy zresztą wielokrotnie do powiatu sygnalizowali na temat tej ulicy, były chyba ze dwie wizje lokalne na tej warszawskiej, padł temat kanalizacji. No i stąd wyszło to, że jest ta kanalizacja robiona. Ale panie Darku, ta kanalizacja, tak jak mówię, idzie przez HRS we wniosku unijnym z wykorzystaniem oczyszczalni do obumarcia. I przecież pan się zapoznawał z tym wnioskiem, to pan powinien o tym wiedzieć, no.
Dziękuję bardzo. Wracamy do wniosku pani Joli.
O przegłosowanie zamknięciu
Są też mój wniosek o przywrócenie z powrotem tych pieniążków do pani przewodnicząca,
Dobrze, będziemy głosować nad jednym i nad drugim.
i bym proponował o imienne głosowanie tego mojego wniosku. Dziękuję.
Głosujemy nad, czy będziemy głosować na imiennie, czy nie.
Przepraszam, może ja podpowiem, może najpierw sprecyzujmy te dwa wnioski i tak dokładnie od strony formalnej, jak one by miały brzmieć.
Pani Jolu, proszę najpierw.
Wniosek o przegłosowanie zmiany zapisów w budżecie, przeznaczenia 1 000 000 złotych na projekty kanalizacji Laszczki we wsi Laszczki, Podolszyn, Nowy Sękocin, Sękocin Stary, Słomin.
Jeden wniosek, drugi wniosek.
Drugi wniosek, proszę o imienne głosowanie mojego wniosku, by nie zdejmować z budżetu projekt chodnika w ulicy Długiej od ulicy Warszawskiej do szkoły w Ładach.
To pan daje dwa wnioski. To jest najpierw...
No to dobrze, ale mogę dwa podać, tak? Więc jeden wniosek pani.
No ale będziemy głosowali najpierw nad...
Pani Przewodnicząca, jeden wniosek jest o niezdejmowanie z budżetu chodnika w ulicy Długiej od Warszawskiej do szkoły w Ładach, a drugi wniosek, proszę o imienne głosowanie. Dziękuję.
Ja przepraszam, ale chodnik został zdjęty na poprzedniej sesji, tak?
Tak.
Nie na tej.
Nie, nie, nie.
Proszę Państwa, jeżeli będziemy tak podchodzić do rzeczy i radna tutaj pani Kotowicz będzie mówiła, że chodnik został zdjęty na poprzedniej sesji, to o czym my tu rozmawiamy w ogóle? Albo jesteśmy na sesji, albo nie. No, jak to na poprzedniej sesji? Co zostało zdjęte na poprzedniej sesji? No trzeba być myślącym troszeczkę.
Dobrze, przepraszam.
Dziękuję.
Przepraszam, źle to zrozumiałam.
Ale bez emocji, proszę, bez krzyku.
Tak.
Pierwszy wniosek był pani Joli. Głosujemy nad przyjęciem zapisów, jeśli oczywiście pan wójt wyraża zgodę. Bo
To znaczy, tylko ja najpierw bym chciał wiedzieć, na co wyrażam zgodę. To znaczy,
<laughs> pan wójt też słucha, nie tylko ja się wyłączam czasami.
bo nie, no ja wiem, ja się nie wyłączyłem, tylko już po prostu w tej dyskusji Państwo przegłosujecie wniosek, który będzie miał no, większość, zostanie dla mnie zgłoszony i ja wtedy, że tak powiem, no zrobię, czy też nie zrobię, ale myślę, że zrobię autopoprawki związane z odpowiednim zapisem w ustawie, w uchwale budżetowej.
Dobrze. Proszę Państwa, głosujemy nad wnioskiem ujęcie pozycji wrzucenie 100 miliona złotych w projekty kanalizacji we wsi Laszki, Słowin, Sękocin Stary, Podolszczyn Nowy. Kto z Państwa, a zdjęcie z pozycji kanalizacja sanitarna w ulicy Warszawskiej Dawidej. Kto z Państwa radnych jest...
Ale tam jest woda?
Słucham?
Jest już woda we wszystkich tych ulicach?
Tak.
Już jest, tak?
Właśnie Laszka nieskończona.
Za tym wnioskiem proszę o podniesienie rąk w górę. Kto jest za? 9 osób za. Kto jest przeciw? 3 osoby. Kto się wstrzymał? 3 osoby. Wniosek pani Joli został przyjęty.